Proste zadanie olimpijskie. Znajdź wszystkie trójki A B C liczb całkowitych nieujemnych, takie, że A jest większe równo od B, B jest większe równo od C oraz dwa a do trzeciej plus zero b do kwadrat plus dwa c plus trzy równa się dwa tysiące dwadzieścia trzy. Nasuwa się od razu odpowiedź, że takim, taką trójką jest dziesięć, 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 bo mamy tutaj przedstawienie liczby dwa tysiące dwadzieścia trzy w systemie dziesiętnym, gdy za A wstawimy dziesięć, za B dziesięć i C dziesięć. Trzeba pokazać, że innych takich rozwiązań nie ma. Jeżeli założymy, że największe A jest mniejsze równo od dziewięć, to wszystkie po kolei A, B, C będą mniejsze równo od dziewięć. Wtedy nasze wyrażenie algebraiczne dwa a do trzeciej plus zero b kwadrat plus dwa c plus trzy jest mniejsze równe od dwa razy dziewięć do trzeciej plus zero razy dziewięć kwadrat plus dwa razy dziewięć plus trzy, co jest na pewno mniejsze od dwa tysiące dwadzieścia trzy, bo dwa tysiące dwadzieścia trzy jest w sytuacji, kiedy tu są dziesiątki, czyli coś większego od dziewiątki. Jeśli natomiast założymy, że nasze a jest większe równo od jedenastu, to wyrażenie dwa do trzeciej plus zero b kwadrat, dwa c plus trzy będzie większe równo od samego dwa do trzeciej, które będzie większe równo od dwa razy jedenaście do trzeciej, co jest więcej niż dwa tysiące dwadzieścia trzy. Zatem a równa się dziesięć. Można byłoby przypuszczać, że ciężko będzie dać jakiś warunek na b, no bo przecież przy b tutaj jest zero, czyli tak naprawdę ten składnik nie występuje w naszej sumie, więc co możemy o b powiedzieć? Jednak b zostanie wyznaczone w sytuacji, kiedy uda nam się pokazać, że c także jest dziesiątką. Dlatego, że jeżeli a jest dziesiątką, to gdy to wstawimy do naszego równania dwa razy dziesięć do trzeciej, zero b kwadrat, dwa razy c plus trzy równa się dwa tysiące dwadzieścia trzy, to wychodzi nam naturalnie, że c jest dziesięć, dlatego że mamy tylko człon dwa c plus trzy, to jest dwadzieścia trzy. Mamy zatem, że nasze b się znajduje między dziesiątką a dziesiątką. To znaczy samo jest też, też jest równe dziesięć. Stąd trójka dziesięć, dziesięć, dziesięć stanowi jedyne rozwiązanie tego zadania.